A tak, ale to już chyba ostatki, chyba że się wkręcę na nowo. Aż mnie nadziewanie wzięło, jak temat PoE przyszedł. Jakoś artykuł gdzieś mi w oczy wpadł, że jakieś olbrzymie straty Twitch odnotował. Że straty na miliard dolarów od momentu przejęcia Twitcha przez Amazona. Dziwne, co? W tysiąc pięćset sześćdziesiątym pierwszym roku jakieś zapiski, że ludzie widzieli U F O i że była wojna U F O. Witam serdecznie. Cześć panowie, cześć panie, zaspałem. Miałem wstać o siedemnastej trzydzieści, wstałem dziewiętnasta dwadzieścia jakoś. I tak się żyje. Jak miska dobrze, wylałem przed streamem rzetelnie, żebyś nie przelała. Także raczej komputerowi nic nie grozi już.
Rozumiem, za dzisiaj Minecraft. Rozważałeś propozycję paczki, co wczoraj wysłałem i oglądałeś?
Nie. Dzisiaj nie Minecraft. Gra mi się spodobała, w którą wczoraj graliśmy i chciałbym trochę dłużej w nią pograć. Fear and Hunger bym chciał zagrać jeszcze, zobaczymy jak będzie. Chociaż trochę wczoraj ciężko było, bo co próbowałem, to no to zgon się zakończył. Nie dało rady przejść dalej niż przez pierwsze lochy, także ciężko było. Ale może jakoś dziś lepiej R N G siądzie. Pewnie lepiej byłoby klasę zmienić na jakiegoś woja i mogłoby być troszkę prościej. A właśnie, miałem kupić te te boostery, chociaż myłem się dziś i się zastanawiałem, czy kupić to, czy nie kupić. Z jednej strony bym otworzył, a z drugiej strony, no kurde no. Czy koszulkę wyprałem? Nie wiem. Wrzuciłem do kubła. Nie wiem, czy jest wyprane, szczerze. Ale jest w kuble. <laughs> Jaka D H D? A, nie wiem. Byłem, ta diagnoza finalnie została postawiona. Jakieś tam mi tapsy przypisał na A D H D, pobrałem je. Łeb mnie napierdala, nic kompletnie one nie dają. Nie biorę już ich. Jebać to. Jakoś sobie trzeba poradzić. Przecież jakieś tam tapsy, te tapsy są mocne. Już ci mówię, jakie ja mam wrażenia, odczucia po tych tabletkach, co brałem. Odczucia mam takie, że kompletnie nie widzę najmniejszej zmiany. Nic, jeśli chodzi o umysł, a boli mnie po nich łeb. Więc no, tak średnio. Może trzeba dawkę lepiej dostosować czy coś, ale na razie sobie przerwę zrobiłem, bo no, nie chce mi się w bólu siedzieć cały czas. Jak tam z openingiem z Pokemonów? No właśnie się zastanawiałem, czy to zamówić, czy, czy nie zamówić. Zobaczę, może zamówię w sumie. A słyszałeś, że twój kolega ze szkoły będzie robił I R L streamy z Japonii? Coś tam do mnie dochodziło, że wszystko, jeśli chodzi o Japonię, się od Bruce'a wzięło, że to tam jego marzenie, żeby do Japonii pojechać. Odpalaj PoE? Oczywiście, że tak, bo tak. Przed tym jak zagramy w cokolwiek, zrobiłem eksperyment w PoE następujący. Wziąłem wszystkich maperów i wysłałem na mapy na wszystkich map device'ach na T szesnaście osiem modowe corrupted mapy, plus puściłem statek taki dosyć mocno wyposażony i trzeba sprawdzić te nagrody, bo już przyjechały, więc już, już patrzę. Chwila, wyłączmy tą muzykę i włączmy muzykę z PoE. O tak, kurwa, to jest to.
Dobra, kto pytał, ale i tak napiszę. Co do tych tapsów na A D H D, to pierwsze jakieś dwa tygodnie od Medikinetu napierdalał mnie łeb tak samo jak ciebie. Potem samo przeszło i było zajebiście i wiele pomagają. Podobno najlepiej zaczynać od małych dawek. Pozdro.
No mam tam wszystko niby rozpisane. Nie, nie mam Medikinetu, tylko mi zostało przypisane, jak się to zwie, Acenza, coś takiego. Dobra, trzy map device'y. Jeden, czy ktoś umarł? Nikt nie umarł, sto procent. Zobaczmy, co przynieśli.
Ja pierdolę, tyle inwestycji, siedzenia, golda, wszystko. Po co? Po co? Co to jest? Co to kurwa jest? Discard all. Jakiegoś diwajnika, żeby przynieśli, coś wartego. Co u Rysia? Y, a dobrze, Rysio śpi sobie. Obudziłem go suszarką, niestety trochę, ale poszedł spać dalej. Co to za sraka na ekranie? To jest gra, jedna z lepszych, Path of Exile. Kurde, te szesnaście osiem modowe corrupted mapy. Co to jest? Nawet jednego? Dobra, zaraz pewnie może będzie jakiś mirror shardzik, divinik. Jezus, jeden chaos z takiej mapy. Bo może Mage Blood będzie. No nie ma Mage Blooda, nie ma nic. Dziś full stream poe? Nie, nie, tylko odbieram te. Odbieram nagrody z map. Nawet jednego divinika. Wyłącz to, no już kończę prawie, chwilka, kończę. Tylko nagrodę odbieram. Wyłączam. Ale żart są te mapy. Serio. trzydzieści sześć osiem modowych map. Nic nie przynieśli konkretnego. Tragedia, nie wysyłam tych maperów. Szkoda zachodu. Serio. Strata czasu. Koniec, już. Wyłączam. Tylko... Jakie tylko? No już, już wyłączam. I jeszcze statek trzeba odebrać. Tu jest. Z tym mam troszkę większe oczekiwania. Poka. O! No.
Metylofenidat.
Dobra, tyle. Jeden divining ze statków jedynie. Wyłączyłem pół. Walimy wszystkich tych kapłanów. Reszka. Kurwa. Czujesz okropną grozę. I ostatnie co czujesz? A, <laughs> pierdolę. To se zanucił R N G. Ta nekromancja chuja warta jest, tak powiem. No nic, w każdym razie jest godzina druga w nocy. Jest to godzina, o której zakończymy Fear and Hunger i kontynuacja, nie wiem czy kontynuacja, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Ale giera przyjemna. Dobra, Alt F cztery, fajnie się grało. Stream następny będzie jutro pewnie. W sensie jutro, jako że jutro, bo jest po północy. Jutro chyba się wciągnie w Poe to w piątek. No, kto wie. <laughs> Nie no, zobaczymy, nie obiec... Zobaczymy, no jak będzie, tak będzie. Mam nadzieję, że z Fear and Hunger nie będzie jak z Lies of P. Nie no, z Lies of P miałem wizję, że dokończę tą grę, a z y, tutaj... Nie wiem, kurczę, przyznam. Nie wiem, ile też ta gra trwa. A obie skończą tak samo. Jest taka szansa. Istnieje taka możliwość. Czy mam wizję zagrania w R D R? Dwa. Mam wizję zagrania mapek w P O E w sumie. Chociaż czy ja wiem? Chyba tak, ale to już chyba ostatki. Chyba że się wkręcę na nowo. Aż mnie nadziewanie wzięło, jak temat P O E przyszedł. Nie no, P O E fajna gra. Nowy strat, gdzie zarobek to gamble, czy karty fajne wypadną? Loguj. Jak to? Jak to za... Jak to? Ale mapowanie? pięćset kart z bossa dropi. Z jednego bossa. O Jezus Maria. Brawo, kurwa, brawo. Za szybko. Co to? Zapierdalam sobie w klapeczkach. sześć milionów wyświetleń. Mam wrażenie, że jakoś ostatnio to... Nie wiem, to rok trwa. Nie słyszałem w ogóle. Na requestie dopiero ktoś to wrzucił. A czy ta strategia droga jest? Drogie jest bieganie tego? Chuj drogie? O kurwa. To trzeba mieć duży budżet, żeby się zwróciło. Ja nie mam dużego budżetu. Nie mam dużego Z budżetu. Szczerze, ta gra jest jedną z lepszych, którą grałeś od kilku miesięcy. Ciekawa i mam nadzieję, że jutro wrócisz do niej. No zobaczymy, zobaczymy. <laughs> Czemu Jankos X D piszesz? Najlepsze gry, jakie masz, to masz na tej stronie, jak wejdziesz. A R P tu. Tu masz najlepsze gry. Poza niektórymi. Dawaj Valorant, rozgrzewka przed Tarkowem. Otóż nie. Jakoś artykuł gdzieś mi w oczy spadł, że jakieś olbrzymie straty Twitch odnotował. Że straty na miliard dolarów od momentu przejęcia Twitcha przez Amazona. Dziwne, co? W sumie to dziwne, bo tyle zapierdalają, że aż dziwne. <laughs> Pewnie dlatego, że tańczące Koreanki wyrzucili z platformy. A wyrzucili? Chyba tańczą dalej. Jak oni za twój stream sześć godzin płacą z dwadzieścia tysięcy dolarów. Kurwa, to ja mogę nie streamować. Mogą mi wysyłać na PayPalka. Nie ma <laughs> problemu żadnego, ja im podam. To taniej wyjdzie. Niech wysyłają codziennie połowę te dziesięć tysięcy dolarów. Chuj tam. Mogę się zgodzić. Mitomanie z Twittera to są... Nie wiem. Od lat wiadomo, że Twitch nigdy się nie zwracał, ale ostatnio coś dużo artykułów mi zaczęło wyskakiwać, że jest źle. A jakby ktoś inny Twitcha całkiem przejął niż Amazon i jakoś inaczej to poprowadził, to niby? Nie wiem kto, nie wiem kto. Jak Twitch z Asmongolda się przypierdala, że nie ma włączonych subów i tracą na tym. Jak to? Co? On mówił, że i tak jakoś tego dużo kas nie robił, bardziej hobbystycznie dla widzów. Okej. Co teraz P czy T F T? Chyba PoU, chociaż T F T może, nie wiem, chyba PoU. P maszynka kartowa czeka, a jak nie siądzie, to wyzerowany. Wiesz, ten Gomderes był hater P, a teraz gra w to dwa czternaście siedem. Nie jest zjebem. Przejrzał na oczy, bym powiedział. Wiesz, że ty też kiedyś przejrzysz, że Jankos przejrzy i zobaczycie, co to znaczy prawdziwy gameplay. A co z cywilizacją? O ja pierdolę. Kurwa, co jest? Al mu się ryj powiększył. Zazwyczaj był mniejszy. Ciało mu całe spieprzyło.
Witek, czy będzie guciownia w WoWie na start dodatku, bo nie wiem, czy brać wolne w robocie na premierę?
Czemu pęknie zaraz. Jakie to ma znaczenie? I tak chyba se weź wolne na dodatek. Czy guciownia będzie, czy nie, to inna sprawa. O, dobra. Już normalny łeb. Wolne w pracy na guciownię? <laughs> No, nie uzależniaj swojej dobrej zabawy od guciowni, bo z guciownią jest różnie. Po prostu zagraj sobie w dodatek. Jak masz ochotę w dodatek brać, to se weź wolne, jak nie, to nie. Tak bym powiedział. W New Worldzie pamiętam, zarąbisty był New World na starcie. Bardzo przyjemny, bardzo, bardzo turbo przyjemny był New World na starcie. Przezajebiście się grało. Tylko jak już trochę się wgłębiłem, to już nie było co tam robić. Się odechciało. Szkoda, że brak fajnych M M O na rynku. Kiedyś lubiłem M M O bardzo gierki i nagle mi swap nastąpił wszystkie w R P G te hack and slashe. Zobacz ten filmik, ile Twitch traci. Nie wiem, czy to prawda, czy to nieprawda. Słyszałem o kosztach, że są olbrzymie.
So if you look at this, if every one of you is watching at ten eighty p and you have been the whole time, it costs Twitch four thousand three hundred sixty dollars to run this stream. That's how that works. That is why Twitch is losing money. This is the reason.
Ale nie jest to kurwa możliwe jakoś, znaczy ja się tam nie znam kompletnie na tym, ale to nie jest możliwe jakoś zniwelowanie, obniżenie tych kosztów. Jakoś, kurde, pojebane pieniądze to są. Jak sobie YouTube radzi z tym? W zasadzie na YouTubie są na wszystko reklamy nałożone, nawet jak kanał partnera nie ma. To są wyliczenia, jakbyś pewnie miał wynajmować serwery, ale Amazon ma swoje, więc koszta są mniejsze. Jaki sens by miał istnienie tej platformy, jakby tracili takie pieniądze? Może się odwróci karta kiedyś, nie wiem. Ale nierealne się dla mnie to wydaje, przyznam, żeby takie pojebane koszta były.
Coś to chyba... Możliwe, że kasa inwestorów się zaczęła kończyć. A, spekulacje, nikt nie wie, co tam się na dobrą sprawę dzieje wewnątrz. Wątpię, żeby Twitch oficjalnie powiedział, jakie są koszta utrzymania danego streama. Jak ten chłop ten kalkulator tworzył, to on może wziął koszta, które są oficjalnie, jakbyś faktycznie dany serwer brał i z niego korzystał jako osoba trzecia, a nie jako osoba, która faktycznie posiada to i nie ma tej opłaty dla innych, żeby coś na tym zarobić, tylko bierze po kosztach swoich. I to jest wtedy znacząco inaczej. Bo te, te kwoty, co tu są podane, sumowałbyś wszystkich streamerów, to to się by wydało tak popierdolone, że oni by... No nie, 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 to się wydaje nierealne, ile oni by tracili pieniędzy. I to na pewno by nie wychodziło wtedy miliard od momentu przejęcia Twitcha przez Amazona, tylko o wiele, wiele więcej najprawdopodobniej. Idę po obiadek, zaraz jestem. Podgrzewa się, zaraz będzie. Zaraz będzie. Od czasu, kiedy Dis przestał streamować z Twitchem, robi się coraz gorzej. <laughs> Ale to było... To było pizdu dawno temu. Dobra, trzeba będzie poznać, co to za strategia. P O E Boss Cards T siedemnaście Currency Scarabs. I to jest na T siedemnaście mapie? Nie zrobię tego bossa na T siedemnaście. Czy na T szesnaście to jest? Na T siedemnaście to jest? Kurwa. Mamon i klawisz z Azkabanu. Boże święty. No nie jestem fanem Harry'ego, bym coś... Competitive gierki to jest to. Legendarny item, kanapki gamingowe.
Sami na to wpadniecie, jak to robić, nie wiem. No przykro mi jest z waszego powodu, szczerze powiedziawszy.
Dobra, doglądamy. Nie włączaj. A już zeżarłem, no. Już zeżarłem. Idź po kolejną porcję? Nie no, na dietce jestem. Jeszcze nie wiem ile. Aż spadną kilogramy. Do siedem dziewięć, siedem osiem i koniec dietki. A kiedy wyszedł nowiutki set do T F T? Kiedy wyszedł nowy set T F T? Parę dni temu, ale tak całkiem nowy, że full nowiutki? Że nie, że jakiś połowiczny albo coś? Tak, full nowy. Kurde, to może byśmy w P O E zag- Jezu, w T F T zagrali, trochę cyrku będzie. Na wyczucie. Może nie? No ale w P O E fajne potrafi być. T F T. Tam mózg przeżarty. A właśnie, czy coś się ciekawego dzieje? Bo tak temat zignorowaliśmy, a temat jest poważny. Jak sprawa wygląda, jeśli chodzi o Reddit U F O? Zaraz zobaczymy. O kurwa. Spider-Man siedem dni temu. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym pierwszym roku jakieś zapiski, że ludzie widzieli U F O i że była wojna U F O. <laughs> U F O Battle. The Jellyfish U F O Clip. A, to widziałem ten klip. Ten klip widziałem. Chuj wie, co to jest.
It's in thermal, filmed on a weapons platform.
Kurwa, wygląda jak w StarCrafcie ten, co supply'a daje. Overlord.
You see that there's a dog there. See, the animals are black. I'm assuming this is black hot. You see the object just went to white, and you'll see it going from white to black, white to black. Shoot out an Al-Qaeda tire at twenty-seven miles away, but not being able
Dobra, coś nowego, bo to już widziałem. O chuj, co to? More photos from Mexico U F O hearings. Żeby były przesłuchania? Co to? O jest, pa, hot. dwanaście godzin temu. These are the four politicians who blocked U F O disclosure last year and will attempt to block it again this year. A, żeby nie zostało disclose, zdisclose'owane. Dobra, blokują przed prawdą nas. A sprawdźmy najlepsze z miesiąca. Może coś ciekawego było. Kurwa, balony. Part dwa, U F O sighted over Curitiba.
Nie no, to balon. piętnaście tysięcy podbić. Albo to było... Przestań, karczma. A co ludzie piszą w komentarzach o tym? Bo tu są też sceptycy. A, mówią, że to albo jest U A P, albo to balon. I nie są w stanie powiedzieć. Pretty insane footage. Mówią, że... Sorry guys, but as a Brazilian I can affirm that is... że to jest fake. We are in the peak balloon season in the country. I że porusza się jak balon. I że ma bardzo częsty kształt, jak balony tam są. No i chuj. Dobra, następny temat. Albo to ktoś z rządu ten komentarz umieścił. Mogło tak też być. Mogło, mogło. Żeby wybić z głowy. Prawda. Ty, to co, T F T se zagramy? Zagrać T F T. Lepsze to od Sroe. Nowy tryb poka. Nie, ten tryb nowy przyznam, że tragiczny jest. W sensie mi się bardzo szybko on znudził. Bardzo szybko. Nie wiem, kto wpadł na... To jest takie... Spóźnili się kilka lat. Miałem szans na ukończenie Fear and Hunger? pięćdziesiąt procent. Czy widziałem, co się z Fakerem odjebało? Zajebał głową w ścianę po przegranych meczach. Nic specjalnego. Normalka? No, w sensie, no nie wiem, no. Uwolnić emocje jakoś musiał. Jak dla mnie to pozytywnie to wygląda, w sensie on musi kochać to i musi tak zależeć, że to się we łbie nie mieści. Jest obrzydliwie bogaty, starczy mu do końca życia kasy i wielu pokoleń, nie zależy mu w ogóle już na tym, tylko i wyłącznie lubi to robić i, i chce wygrywać, mimo że nie musi. I mógłby odpuścić i się tym nie przejmować. To dla niego jest to coś więcej niż sposób na życie i kaska. Tylko no, najczystsza chęć rywalizacji i bycia najlepszym w tym, co robi. A przy tym się pojawiają emocje, im bardziej ci zależy, tym większe emocje. No i no stało się, no ale nic takiego ten powiedziałbym, że coś pojebanego. Pojebane to by było, jakby chłopac z drużyny łeb wziął i, ta, <laughs> i taką ścianę uderzył. No to, to inne bym miał zdanie na ten temat, ale jak sam, nic mu się nie stało, myślę, że miał wyczucie przy uderzaniu. <laughs> Ten ostatni... <laughs> Jezus Maria. <laughs> Ten ostatni baran w ścianę, aż go odbiło. Nie no, ale raczej mu się nic nie stało. Tak wierzę. <laughs> Mam nadzieję. <laughs> On płacze cały czas zamiast tego. No i każdy ma inny sposób na odreagowanie. Ja mam plucie na ścianę. To we mnie jakoś spokój większy wyzwala. Ale w miejscu publicznym jakby Faker <laughs> miał taki sposób i też by na kogoś niechcący nacharał, to też byłyby klipy z tego negatywne. Ja tu jestem w domu, więc... Dobra, PoE czy T F T? Ważne pytanie. Ranked PoE. PoE? T F T? PoE. Jak PoE lepszy niż T F T? Co ty opowiadasz? Walo, a jak już musisz, to T F T. A ja sam nie wiem, w co ja bym zagrał, przyznam. Dobra, chwila, zagrajmy w PoE, Jezu, w T F T. Zobaczymy, co się zmieniło. Jedna w T F T, rankedzik, confirm. Bez tier listy, bez niczego. To, co będzie mi się wydawało, na taki totalny chaos zagramy. Polski astronauta, sprawa wagi państwowej. Widzę, że to wysyłacie. Nie wiem, co to jest. Co to jest? Sławosz Uznański będzie drugim Polakiem, który poleci w kosmos. O kur... Właśnie przeprowadził się do Houston w Stanach Zjednoczonych i już jutro rozpocznie szkolenie, które przygotuje go do jego pierwszej misji kosmicznej. Misja Polaka odbędzie się w dwa tysiące dwudziestym roku, potrwa około dwa tygodnie i będzie skupiać się na testach polskich technologii oraz eksperymentach naukowych. Polak w kosmosie. O jasny gwint. Niełatwo chyba jest zostać astronautą. Myślę, że liczba miejsc pracy jest dosyć ograniczona, bym powiedział. Jak na tą pozycję, a jakie jest zapotrzebowanie. Także fajnie, że mu się udało. Chuj łatwo akurat. No i nie wiem. Kurwa, wędkę kupiłem karpiówkę i nic na nim jeszcze nie złapałem.
Co to za postać? Co to jest? Lila? Serafina. I to jest Maguska i Feri. No to lecimy pod samych magów. Już wiem, co lecimy. Jeszcze zobaczymy, jakie itemy dostaniemy. Vex Mage. Lecimy pod magów. Tylko niestety zły item dostałem. Magowie useless. No i za trudno. Zobaczymy. Na razie nie wygląda to za dobrze, przyznam. Nie mam pojęcia, co tu będziemy robić. Jakieś defensywne itemy, nie chcę się zamknąć to. Get an Eldritch Emblem, Bloodthirster i Nila. Dwa i pod Eldritche idziemy? Dobra, tak zrobimy. Eldritch, Eldritch. Kurwa, tu nic nie ma ustawionego. Chwila, Jezus, pierdolę. Ale jaja. Dobra, są trzy Eldritche. Czemu on ma te trzy jednostki? Co to kurwa jest? Czemu on ma te trzy jednostkę i czwarty level? Co to jest? Masz emblem? Wiem, wiem. A co Eldritche <laughs> robią w ogóle? dwadzieścia procent H P to stary Bóg się rodzi i dwadzieścia pięć procent H P i dziesięć procent ability power za każdy Eldritch Star. Aha, ja mam tego golema też. Ładnie, stąpujemy. Nila, A D, Syndra, P i Morde Tank. Słuchaj, na chaos polecimy. Co będzie, to będzie. O, jest ten Morde. B F na pewno by się przydał. Nie wiem, biorę B F-a. Ale Morde by był już Eldritchem i jeszcze miał dobry item. Kurw. Pedro, Pedro, Pedro. W trzy dwa to już powinieneś mieć szóstkę, dziadek. Eee. Ale stompa dostaje, ja pierniczę. Niedobrze. Spamujemy Eldritchów dużo. Dobra, na siódmym po wilkach lecimy całość, do końca. Gain a random minor effect. Klikam. Co to? O kurwa, kostka, lubię. Nie wiem, co to się stało. Nie wiem, co to dało. O, pa, coś zaczynam wygrywać. Kurwa mać. Dobra, zaraz wygrywamy. Ekonomia jest zajebista. Syndra gdzie? Jest, faktycznie, ja pierdolę, nie widziałem. Syndrucha i brakuje mi jednej osoby. Dobra, do zera po wilkach lecimy. Dobra, i teraz rolujemy. O kurwa, ile itemów trzeba myśleć, nie no. Dobra, rolujemy. Mordę, mordę, stana. Nie potrzebowałem swojej na Nila. No kurwa, Ami, gdzie jesteś? Briar, ty, ale jajca. I teraz, ale mam plan. I sprzedajemy itemy, dajemy na Briar. I tak zrobimy. Chwila, za kogo? Shivanę wyjebać. Ty, gdzie jest ta Nila z itemami? Tu? Ty, coś się odjebało. Która? Kto tu stał? Kto tu stał z Eldritchy? Syndra? Syndra. Dziadek, zaraz przegrasz? Nie przegrywamy! Dobrze jest. Odbijam się od dna. Ale ich niszczę. Ładnie. Kurw. Co to się stało? Ja pierdolę. Sabotowali mi. O, oba. Kurde, i on ma te trzy jednostek. Oj, chyba zależy, czy upadnie Hecarim. No i chuj, co to za gówno jebane. Boże święty, dobra, koniec. Do zera rolujemy. Dawaj mordę, te trzy potrzeba.
O, no ja pierdolę, jest morda akurat. Gdzie Briar? Koniec? Otóż nie koniec. Dobra, po trzecie miejsce chociaż. Oj, Eldritch na Eldritche chyba, czy nie? Ty, Briar upadła. No, papa. Nie, żyje. Nie, nie żyje. Gdzie Briar? Wyjebało Briar. Nie wiem, gdzie ona jest. Ty, jest tu. Żyje. No i prosto. Trzecie miejsce. Elegancko. Po pierwsze miejsce zapieprzamy. Gdzie Briar? Ojej, ojej. Hecarim wykierował. Kurwa, tak jak poprzednia walka. No jest nie do zabicia ten koń jebany. Nie da rady tego konia. Ten koń jest popierdolony. Dwa razy na niego przegrałem. Eee, już mi się nie chce chyba. Ale nie najgorzej poszło. W sumie jak na taki chaos i klikanie co popadnie, szczerze nie jest najgorzej. Czy będzie jeszcze strach i głód grany? Może. <laughs> Istnieje taka szansa. Nie okłamuję ich, nie okłamuję ich, ja sam nie wiem. Kurde, myślę teraz, czy teraz nagle powód, powrót do P L? A może Valorancik zobaczyłbym, jak z moimi rękoma się podziało po takim czasie. Tak dawno nie grałem w Valo. Dawaj Valo zagramy, bardzo dawno nie grałem, mam ochotę. Jedną taką skromną. A Jinxie dalej streamuje Rainbow Six Siege'a. On tej grze chyba drugie życie dał swoje. Nie wiem, szybko ucichł hype na R sześć. Jak ty zacząłeś w R sześć grać, to już hype minął jakieś trzy lata wcześniej, a to wszystko przez cheaty. W sumie ostatnia moja gra w Rainbow Six Siege'u wyglądała w ten sposób, że załączyłem, chłop na wallhacku rushował nas z defa, jak my atakowaliśmy, przez ściany napierdalał i w tej gry nie włączyłem nigdy. Gdyby w R sześć nie było cheaterów, to byłaby to zbyt dobra gra. No wyobraź sobie, że w Rainbow Six Siege jak ktoś tupnie, to już jest katastrofa. Słychać tyle info, to daje gdzie, kto kryje, jaka to postać, może być wszystko. A co dopiero jak ktoś na wallhacku napierdala, no to jest koniec gry. Ale kurde, dawno nie grałem w tą grę. Jasny gwint. Chyba coś tak załączyłem Valo i tak poczułem, że chyba coś by człowiek więcej pograł. No, po jednym rankedzie zmienisz zdanie. Pewnie tak, jak kurwa dostanę, to mi się odechce. Albo ja może będę tą kurwa co troluję. Wszystko mi się lepi tu. Podkładka mi się lepi, klawiatura. Muszę to poczyścić. Wszystko się lepi. Już to ogarniam. A, miałem tą podkładkę zamówić, kurde, tą glazową. A może są jakieś alternatywy tych szklanych? Niekoniecznie glaze, tylko jakaś może inna. Ile razy byłeś blisko Immortala? No, ani razu nie wbiłem tego Immortala. Zawsze blisko, ale za daleko, kurwa. Mokra podkładka teraz. Jakiś deathmatch z widzami? Nie, nie ma sensu, bo się będą gapić i będą widzieli, gdzie chodzę. I ja pierdolę, już koniec. Dobra, jedziemy rankedzik? Chyba trzeba. Chwila, bym sobie tą podkładeczkę zamówił, jakąś szklaną, żeby sobie coś potestować. Są jakieś nowe, fajne podkładki wyszły? Ktoś się orientuje? Tak bym sobie zamówił. Dla sportu. Szklana podkładka nie jest do takich gier jak Valorant, bo szklane są bardziej do trackingu i myszka się nie zatrzyma tak jak chcesz. Eee. Podkładka Best Glass Pad. What is the best glass pad? I zamawiam co z filmiku najlepszego mówią. Przecież w filmiku by nie kłamali. What is the best glass pad? Ultimate Glass Pad Tier List. O kur... No lepiej nie mogło być.
Past six.
Tier lista glass padów. Oj, ten glass pad fajny był, ale też wyprzedany wszędzie w pizdu. Final order jest. Aha, kurwa. Taka tier lista. To, to pier... Myślałem, że od najlepszych. I po co ci taka podkładka? Bo się nie, nie brudzi na przykład.
<laughs> Znaczy jak się ubrudzi, przecierasz i siema, a nie, że ten. Poza tym chcę stestować. Będziesz narzekać, że ci myszka spierdala przy celowaniu, ale to tylko moje zdanie. Dlatego trzeba stestować, się nie dowiem, póki nie stestuję. Ta taka tier lista to tfu. The best glass pad period.
So there's been so many glass pads that's come out within the recent months, and a lot of them are really hard to
Znaleziono grę.
Dobra, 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 daj linka.
compare to.
Nie wiem, czy to z anime, czy co, co to jest. Jego nie słuchaj? Gość wygląda, jakby dzieci lubi. <laughs> Weź, przestań. Chwila, bo im postać zapierniczą. Hello, what the fuck is this new U I? Deadlock? A Deadlock. Zagram sobie Deadlock. Dobra, co tam gadali o tych podkładkach i daj ten link. Kuzonami jakaś podkładka. czterysta złotych. Ale można kupić Kazemi, Dark Kazemi albo Akari. No i wszystkie wyprzedane. Nie wiem, o co chodzi z tymi produktami. W momencie jak wyjdzie coś takiego, to wyprzedaje się to momentalnie i nie jesteś w stanie tego kupić. Czy to Zonda, czy to. Nie da się kupić takich rzeczy. Podkładka nie wbija rangi, ziomek? Oczywiście, że nie, ale może ci przyjemniej grać. A może Glaze Zonda, czekaj, Glaze Zonda. Dalej wyprzedane? Kur... No weź. Nie wiem, o co chodzi z tymi produktami. Tu masz top jeden glass pad, deska kuchenna limonka w wodzie. Nie, nie będziemy takiego czegoś kupować. No ciężko po przerwie wychodzi to.
Puszczam dym. Widzę wroga na środku. Prawie. Został jeden gracz.
Obrońcy wygrywają, ja pier... Super poszło. Daj spokój, obrzydlistwo. O kurwa, ale wstyd. Przecież to już zaraz platyna jest. Ale generalnie moje placementy wyglądały tak, że nawet gry jednej nie wygrałem. Idę w pizdu. Alt F cztery. Myślałem, że lepiej ta gra pójdzie. Idę. Jeszcze jedną? Nie. Może zagram następnym razem jeszcze. Dobra, spieprzam. Dziękuję za dziś. Trzymajcie się. Widzimy się dziś, jutro pewnie, pojutrze. No jakoś tak pewnie.